Siema widzowie, Daily czterdzieści cztery. Daily czterdzieści cztery, witam. Znowu gramy w tą grę. Aj, dobra. Nie, no co jest, na końcu zawsze dadam. Ej, no nie da się tego. Niestety gram na telefonie. Serio. No ale to mi się zrespiło, skąd nie mam wiedzieć, gdzie to się respi. No nie dotknęłem. Dobra, widzowie. Jeszcze ta durna muzyka. No serio? No ale skąd ja mam wiedzieć, gdzie to mi się zrespi? No jak to na mnie leci? To na pewno jest losowe? Wątpię. X D zrobiłem pauzę i za pierwszym razem się udało. Za pierwszym razem... Sorry, że w ogóle na telefonie, ale... Próbuj umrzeć. U, U, U. Dobra, to może być... Mam pomysł w sumie. Od tyłu podejdę. Aj. A jakbym skoczył? O! Milion I Q. Możliwe, że dzisiaj przejdziemy tą grę. Co to w ogóle za muzyka? Nie, co ja mam otworzyć? A to ja mam sobie. Chwilę, muszę na chwilę tak. W ogóle za niedługo kończymy daily. I wychodzi Poppy Playtime, więc tak naprawdę niby jest daily do siedemnastego, ale tak naprawdę jest do osiemnastego. Bo będzie wtedy Poppy Playtime filmik. Chyba że będzie na następny dzień, ale wątpię. Dobra. Widzimy się, jak to ten. Ok, dopasowałem ten kształt. I teraz przejdę tym. Dobra, bo to jest w ogóle końcówka gry, ej! Ciekawe, ile ten filmik trwać będzie. Na końcu pewnie będzie jakiś boss. Serio. No co jest? Czemu to nie idzie? A tą stroną pójdzie? O, prawie spadło.
Dobra. Otwieramy to. Ok. Dobra, teraz mamy mniejsze, to tamtego dopasuję. No. Dobra, dopasowany tutaj. Teraz już nie ucieknie. Teraz tego jakoś. Sorry, w ogóle wiecie czemu dzisiaj na telefonie, bo znowu ten remont. Znowu tak średnio było jak. Normalnie nie było jak. No wiecie jak to. Dzi- ale dzisiaj to już chyba koniec, bo ściany pomalowane dzisiaj tylko rzeczy wynoszę. Więc... Ale dla porównania jak to na początku wyglądało. Nie! Serio spadła. Dobra. Takie sobie otwarłem i teraz mam pomysł. Tego wykorzystam. I chyba, że... Ale mogę stracić cały progres przez to, ale... Tak! Tak! Dobra. Miałem pomysł użyć tamtego klocka, ale ten też się nada. O, zresetowało się dla następnego gracza. Regaj, co? Nie lubię cię, cegło. Nie lubię cię, cegło. O! Czemu nie dostaję obrażeń, skoro to już jest ta cegła? Mm, nie lubię cię, cegło. Co to jest? O, pomarańczowa. Też mi powinna zadać obrażeń. Nie lubię cię, cegło. Um. Oh boy. Nie lubię cię, cegło. Zawsze wszystko wraca do... Nie, czy to jest coś tak... Czy to jest level tego typu? Parkour? Serio? Parkour? Ja gram na telefonie, ej. Ja nie umiem na telefonie parkura. Mam nadzieję, że to nie ułatwili tego. Nie, serio? Yy, dobra, widzimy się za pięć godzin. Ej, w ogóle easter egga odkryłem, patrzcie. Ej, dobra, udało mi się to przejść, teraz to. Tu będę musiał być ostrożny, naprawdę. A to pomarańczowy chyba nie.
Dobra. No, szybko się udało. Myślałem szczerze, że będzie dłużej, a najtrudniejsze chyba było ten różowe. O, czyli to taki level. Gdzie się za... A, teraz killbrickiem. Dobra. Ok. Dobra. Nie. Killbricku. Serio. Dobra, udało się. Jak coś to chodziło tutaj, przeszedłem, kliknąłem guzik, cofnąłem się tutaj, przeszedłem tak, tak. Tu, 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 tu i tu. Co jest? O. Ja mogłem w sumie do siebie ten killbrick przesunąć, nie musiałem iść, ale... O, czyli... O, tak jest logiczne, czyli coś, czego nie potrafię. Otwórz, dobra, dobra, tu są drzwi, idziemy na górę. Tu są jakieś numerki. jeden, trzy. Zielony, czarny, jeden... Zi, y, o. Dobra. Umieść deskę. O. No. A. Czerwony. A jak coś, to zmienimy na odwrót. Jej, uciekłem. Tam jest jakieś te. Ciekawe, ile ten filmik trwa. Deszcz, deszcz cegieł. Okej, to chwilę zajmie. Dobra, udało się. Z pierwszej osoby to musiałem tylko... Ej! No, nie! Ja chcę do środka. Do, yy, co? Nie, ja chcę do tego. O. Dobra. O. Dobra. Tu na zakręcie i do killbricka. Zupi. Dziewięćdziesiąty dziewiąty. Dobra, sorry, że ten.
Że tak ten, ale musiałem chwilę wam przerwę zrobić. Na jakieś dwie minuty. Dobra. Żółte. Szybko. Dobra. Czekamy na powrót i już to wygraliśmy. Normalnie Tsunami Brainrot. Nie nawiązujmy do tej głupiej gry. Nie. Boss? Nie gadaj, że to już boss. Tak, boss. Yy, nie z tą stronę. Nie gadaj, że to są levele. Boss na cztery czy tam trzy części. I pewnie jak dednę to wszystkie części, to wszystko od początku. Dobra. Tędy, tędy, nie. Tędy, tędy, tędy. I się wróciłem. To może tędy? Nie. Tędy. Może. Co tu, coś tu jest? Dobra, cofnijmy się trochę tu. O! Tak, cztery. Nie. Okej. Dobra, jestem. Okej. Nie. Serio? Ja mam to zrobić? Nie, jak ja mam to? Serio. Musiałem sobie zdjąć balony z awatara. Dobra, przeszedłem trzecią część. Nie. Już po mnie.
Jeszcze jakiś koleś tu przylazł. O! Proszę, ja chcę to już skończyć. Tak! I co będzie piąty? Nie będzie piątego, mogę. Dobra. Najtrudniejsze to chyba było dla mnie trzecia. Tak to łatwo było. Przez te, te. No i na pierwszym się trochę też męczyłem później. I chyba dobrze poszło. Dobrze. What? Skończymy tą grę może? A w sumie idealnie chyba w pięć odcinków zrobimy tą grę. Jak na sto jeden poziomów. O, sorry. Włączyłem sobie te auto obracanie. Bo mi w Robloxie właśnie tak zawsze to wygląda. Na telefonie. Dobra, ale jak na to, że zrobiliśmy to na telefonie. Nie, nie zresetuję. Dobra. Nara.